Jak to mam oddychać brzuchem, skoro nie mam płuc w brzuchu, tylko w klatce piersiowej? Ostatnio rozbawiło mnie niesamowicie to pytanie zadane przez jedną z podopiecznych, ale ono jest niesamowicie pomocne i dzięki niemu właśnie w prosty, klarowny sposób mogę wyjaśnić, jak to jest, że zachęcam Cię właśnie do oddechu torem dolnym, oddechu brzusznego, oddechu dolno-żebrowego. Wiele osób też mówi oddychaj przeponowo. No każdy oddech jest przeponowy. W każdym oddechu przepona, czyli mięsień dzielący jamę brzuszną od klatki piersiowej, zawsze bierze udział w każdym oddechu, czy to płytkim, krótkim, szybkim, długim, dolnym, górnym, dolno-żebrowym. Zawsze bierze udział. Dlatego ja rozróżniam oddech szczytowy, oddech dolny, czyli ten najbardziej efektywny, zaliczany również do oddechu dolno-żebrowego. I teraz, jaki jest paradoks? 90% osób, które do mnie przychodzą, oddycha niewłaściwie, niejaki stosuje oddech paradoksalny. To znaczy wraz z wdechem wciąga brzuch, a na wydechu go wręcz wypycha. I wygląda to mniej więcej tak. Biorę nerwowo wdech nosem do szczytów płuc, dodatkowo unoszę barki, próbuję zrobić przestrzeń w brzuchu, zasysam, wciągam brzuch niejaki fitnessowy, a na wydechu go po prostu rozluźniam. Jest tak, że powinno być zupełnie na odwrót i żeby oddech był skuteczny, trójwymiarowy, trójpłaszczyznowy oddech, czyli biorę wdech jak najgłębiej, korzystam z pełnego potencjału oddechowego, uaktywniam wszystkie struktury, które powinny brać udział we wdechu, mięśnie wdechowe, mięśnie wydechowe, rozluźniam narządy wewnętrzne, aktywuję mięśnie dna miednicy. Dlaczego oddech trójwymiarowy jest taki istotny? I to jest też pytanie twoje, dlaczego masz oddychać brzuchem? Kolokwialnie mówiąc, mimo że nie ma tam płuc. Ano dlatego, że jest dużo lepsze dotlenienie organizmu, komórek, powietrze głębiej jest w stanie wejść nieco dłużej i nasycić tlenem, dotlenić, zrelaksować komórki. Również dużo lepiej działają narządy wewnętrzne, połączone ze sobą wieloma więzadłami. Wszystkie powięzi mają przestrzeń do tego, by nieco się poruszać, dzięki czemu trawienie jest lepsze, proces metaboliczny, narządy mają więcej przestrzeni dla siebie i działają lepiej dzięki temu. Gdzieś wiewiórka przebiegła. O, ale okej, teraz wam jej nie pokażę. Cyrkulacja, przepływ krwi, przepływ płynów limfatycznych przez organizm jest dużo sprawniejszy dzięki temu oddechowi kompleksowemu, czyli torem dolnym, trójwymiarowemu, czyli gdy kierujemy powietrze głęboko do naszej podstawy, wówczas przepona działa jak taka tłocznia brzuszna. Wraz z wdechem przepona się obniża. Przepona dolna, czyli mięśnie dna miednicy, również schodzą do dołu poprzez nacisk narządów wewnętrznych i zwiększenie ciśnienia. I na wydechu przepona unosi się do góry, mięśnie dna miednicy wracają do swojego położenia. I ta przepona działa jako taka tłocznia, przez nią przebiega wiele naczyń krwionośnych, naczynia limfatyczne, wiele struktur, dzięki czemu poprzez ruch tej przepony odbywa się niejaka płynniejsza wymiana cieczy płynów w organizmie. A zauważ, jeżeli oddychasz płytko, krótko, ta przepona ma taki ruch bardzo niewielki, skurczony, no to tutaj też wewnątrz przepony nie zachodzi pełna praca. Relaksacja, autonomiczny układ nerwowy, układ parasympatyczny jest pobudzany, czyli ten odpowiadający za regenerację, relaks, uspokojenie. Dzięki głębokiemu oddechowi właśnie ten proces przebiega. Dlatego szalenie istotne jest, żeby nauczyć oddychać się torem dolnym, brzusznym. Jak to zrobić? Zaraz Ci wyjaśnię. O jeszcze jednym bardzo istotnym aspekcie zapomniałam wspomnieć, mianowicie dzięki głębokiemu oddechowi, temu oddechowi trójwymiarowemu, również uzyskujemy dużo lepszą stabilizację i mobilizację. Mięśnie takie jak mięsień biodrowo-lędźwiowy, a mięsień poprzeczny brzucha, mięśnie dna miednicy dużo lepiej pracują, współpracują też ze sobą, zapewniając stabilizację kręgosłupa, utrzymując prawidłową naszą postawę ciała i zapewniając mobilność w poszczególnych organów wewnętrznych względem siebie, ale pobudzających też te głębokie tkanki, jak i powięzi, więzadła i struktury miękkie. Chyba już wystarczająco użyłam argumentów, by przekonać Cię do tego, byś zagłębił, zagłębiła się w głębokim oddechu. Jak to zrobić? W bardzo prosty sposób stajesz wygodnie na szerokości bioder, postawa ciała, stopy na szerokość bioder, miednica neutralnie ustawiona, wyprostuj kręgosłup, wznieś swoją głowę do góry, wzrok przed siebie.
Połóż ręce na podbrzuszu, wyobraź sobie, że właśnie połknąłeś, połknęłaś balon. I teraz wraz z wdechem przez nos spróbujemy ten balon w każdym kierunku wypełnić powietrzem. Czyli nie tylko idę do brzucha, do przodu, idę również na boki, idę również do tyłu. Czyli cała ta przestrzeń cylindrycznie będzie rozprzestrzeniała się wraz z wdechem. Wdech nosem powoli. Napełniony balon przez chwilę trzymam, żeby poczuć to właśnie uaktywnienie, rozluźnienie, rozciągnięcie. I na wydechu przez usta spróbuj ten balon wypompować z powietrza, leciutko podciągając swoje spojenie łonowe do góry. Głęboki wdech nosem, idzie powietrze symetrycznie na wszystkie kierunki. Balon jakby lokalizowany wokół odcinka lędźwiowego kręgosłupa. Dolne żebra się rozchodzą, robię miejsce, zatrzymuję na chwilę to powietrze, wydech przez usta. Brzuch zmniejsza swój obwód, tkanki zbliżają się do siebie, następuje niejaka kompresja. Wraz z kolejnym wdechem dekompresja. I skup uwagę również na swoich mięśniach dna miednicy, jeśli jesteś kobietą czy mężczyzną, u obu płci te mięśnie są szalenie istotne, ale o tym będzie inny odcinek. Całe mięśnie krocza, cała nasza podstawa, współgranie przepony właśnie z przeponą dolną, czyli tymi mięśniami dna miednicy. Biorę wdech, opuszczają się, opadają. Na wydechu przepona się unosi, podciągam aktywnie mięśnie dna miednicy, dzięki czemu angażuję je świadomie do pracy i mam wpływ na to, jak kształtuję właśnie ustawienie tych narządów wewnętrznych, jak dbam o swoją miednicę, o całą jej zawartość, jak polepszam swoją jakość życia na co dzień. Mam nadzieję, że wystarczająco Cię przekonałam i wyjaśniłam, na czym polega głęboki oddech trójwymiarowy, trójpłaszczyznowy. Do tego, byś sięgał, sięgała po niego jak najczęściej, dzięki czemu nastaje, jeszcze raz powtórzę, lepsza relaksacja, uspokojenie organizmu, lepsza praca narządów wewnętrznych, całego metabolizmu, stabilizacja, mobilizacja i przepływ krwi, jak i płynów wewnątrzustrojowych przebiega płynniej i sprawniej.
Oczywiście nie jest tak, że praca na oddechu wydarzy się w jeden dzień czy na pstryknięcie palców. To jest proces. Tak długo jak oddychałaś, oddychałeś nieprawidłowo, tak też troszkę czasu zapewne zajmie przekształcenie tego wzorca oddechowego na ten jak najbardziej korzystny. Nie zniechęcaj się, po prostu w pełni uważności, świadomości jak najczęściej zatrzymuj się, koncentruj się nad tym oddechem, próbuj się nasycać, wypełniać, ładować, tak żeby poprawiać jakość swojego funkcjonowania, żeby się zwyczajnie wspierać. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, zasubskrybuj ten kanał, włącz dzwoneczek albo prześlij go znajomym, by też mogli z niego skorzystać. Będę wdzięczna za każdy komentarz, za feedback. Tymczasem pozdrawiam Cię serdecznie z tej pięknej zieleni. Ja relaksuję się właśnie w ten sposób na łonie natury. To mój najlepszy właściwie sposób na rozluźnianie, na złapanie myśli albo na nagranie właśnie kolejnego odcinka dla Ciebie. Mam nadzieję, że się podobało, mam nadzieję, że z tego skorzystasz i widzimy się już niebawem, a kolejny odcinek, jaki dla Ciebie stworzę, będzie na temat mięśni dna miednicy. Nie tylko u kobiet, ale i u mężczyzn. Do zobaczenia niebawem. Miej piękny dzień.